Witam Państwa serdecznie, dzień dobry. Szymon Glonek, Forum Ekonomiczne w Karpaczu, studio Dziennika Gazety Prawnej i Szkoły Głównej Handlowej. Ze mną w studio prezes Jacek Chwedoruk, Rothschild & Company. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezesie, no, po panelu o trendach inwestycyjnych, z Pana punktu widzenia, z punktu widzenia firmy, w której Pan pracuje, no to są to inwestycje, czy też trendy, jakie Państwo zauważacie, globalne, międzynarodowe, czy państwowe, czy też dużych firm. No właśnie, to jakie te trendy w tych dzisiejszych czasach powinny być? W co powinny patrzeć, w którą stronę powinny patrzeć rządy czy duże firmy, jeśli chcą inwestować, jeśli chcą, no powiedzmy w tych niepewnych dosyć czasach, czasach kryzysu, o którym już się mówi, a za rok, dwa, pięć mieć dobry zwrot.
Tak. Inwestowanie powinno mieć sens. Znaczy, jeżeli chcemy myśleć o wartości naszych prywatnych inwestycji, ale też wartości majątku firm, całych krajów, całych regionów, no musimy o tym myśleć długoterminowo. To nic nam nie pomoże, że zarobimy jednego roku i wszystko stracimy w kolejne dwa. I tak mniej więcej wygląda taka macierz, jak popatrzymy na ostatnie 10 lat, czyli z jednej strony 10 lat na wykresie, a z drugiej strony 10 różnych kategorii inwestycyjnych. Akcje krajów rozwiniętych, akcje krajów rozwijających się, obligacje, obligacje z dużego ryzyka, złoto. To zobaczymy, że właściwie każdego roku było inaczej. Nie można na tej podstawie właściwie wybrać żadnej konkretnej kategorii inwestycyjnej. Natomiast są z drugiej strony pewne trendy, można to powiedzieć, związane z rozwojem ludzkości, które dyktują, w co należy inwestować, dlatego że to daje rezultaty. No jeżeli popatrzymy na rozwój na przestrzeni ostatnich 100 czy 200 lat, no były takie przełomowe momenty, rewolucja przemysłowa, później rewolucja komunikacyjna. No więc nawet patrząc w ten sposób, można powiedzieć, że przez ostatnie 10 lat należało finansować w technologię, w komunikację. No i to jest ten kierunek rozumowania. Pytanie właśnie, w jakie technologie i w jaki sposób. Czy na przykład Technologie wszystkie związane z mocą obliczeniową, z chmurą, czy to będzie trwałe, czy to już jest kwestia, która przeminęła. No tutaj jest potrzebna analiza inwestycyjna, ale myślę, że specjaliści od Doliny Krzemowej do naszych inwestorów giełdowych zgadzają się, że jest pewnie z 5-10 takich tematów inwestycyjnych, które są bardzo obiecujące. I teraz one, gdybyśmy je nałożyli na tą macierz, że raz, że tak powiem, obligacje do góry, raz w dół, to one by tam zdecydowanie przebijały te wszystkie trendy. One by pokazały wzrosty wielokrotne, jeżeli je dobrze wybierzemy. No i te technologie przykładowo to jest biotechnologia, to jest właśnie ten taki computing szeroko rozumiany od software'u przez hardware do całej infrastruktury. To jest też energia odnawialna, zresztą bardzo aktualny temat. I tu na przykład jest ważne, żeby rządzący, na przykład Komisja Europejska, czy polski rząd, polskie ministerstwa, nie dały fałszywego sygnału, nie pokazały ludziom czegoś, co jest pod prąd tych wielkich trendów. To nic nam nie pomoże, że po prostu ulokujemy środki i za 6 miesięcy coś tam się stanie. My musimy na to patrzeć w układzie 5, 10 albo 20-letnim.
W czasie tego panelu powiedział pan takie zdanie: inwestuj w to, co pomoże ludziom. Przez moment tak się zastanowiłem i pomyślałem sobie, no fajny slogan, przyznam szczerze, no bo mówi się inwestuj w edukację, to jest najlepsza inwestycja. No ale to każdy polityk powie co 4 lata, kiedy chce być wybrany, będę stawiał na młodzież i edukację. Co tak naprawdę, w jaką edukację albo w jakie kierunki edukacji, na co trzeba postawić, żeby to zaprocentowało?
No, ja pamiętam, że z moich szkolnych czasów to jednak ambicją dużej grupy tak zwanej inteligencji, czy technicznej, czy humanistycznej było to, żeby dzieci się dobrze uczyły, później żeby się dobrze wykształciły. Teraz muszę powiedzieć, że dostęp młodzieży do nauki za granicą, na przykład w ramach Erasmusa, no jest po prostu niebywały. Więc chodzi tylko o to, żeby podtrzymywać właśnie te możliwości edukacyjne, a z drugiej strony, żebyśmy każdy z nas prywatnie z tego korzystali. I to jest właśnie to inwestowanie w edukację. Natomiast no, oczywiście to wymaga pieniędzy, również budżetowych, ale no, jak popatrzymy na budżety firm, na tak zwane R&D, to one są często wiele większe niż całych państw. To później też się pokazuje w na przykład działalności charytatywnej, bo też się okazuje, że działalność charytatywna, no to nie wiem, fundacja Billa Gatesa deklaruje 500 milionów, a rząd Niemiec deklaruje 500 tysięcy, tak? I podobnie jest z badaniami i z rozwojem.
Wiele firm, szczególnie dużych, ma olbrzymie budżety. No to jest to inwestowanie w naukę, w edukację. Tam muszą przyjść ludzie, którzy wiedzą, co z tym zrobić, wykształceni. Więc to generalnie robimy. Trzeba dawać właściwe sygnały.
I to jest też to inwestowanie właśnie w to, co pomoże ludziom, czyli w to, co, nie wiem, za 5-10 lat poprawi jakość życia, poprawi łatwość życia.
No ludzie wezmą to, co im pomoże, co się przyda. No nie można liczyć na tak zwany fałszywy marketing, na mis-selling. To można zrobić raz, dwa. Na szczęście są regulatorzy. To się już nawet nie opłaca w krótkim okresie czasu. Tak? Więc trzeba właśnie szukać rzeczy, które ludziom pomagają. Tak? Jeżeli jesteśmy w stanie obniżyć koszt jakichś podstawowych usług ludziom dzięki nowym technologiom wielokrotnie, no to też sobie zwiększamy popyt na te usługi. To tak generalnie tak działają te sektory tak zwane wykładnicze, które się rozwijają wykładniczo. Po prostu koszt pewnych produktów, no nie wiem, komputera nawet, czy półprzewodników pośrednio w tym komputerze, no kiedyś umożliwiał kupno paru milionów komputerów na całym świecie, tak? A teraz miliardów komputerów. Podobnie jest z tak zwanym connectivity, z włączaniem się do sieci. Kiedyś to było trudne, kosztowało, właśnie ten hardware był potrzebny. To jest właśnie demokratyzacja. Ta demokratyzacja właśnie wynika z obniżania kosztów. Obniżanie kosztów wynika z postępu technicznego, z technologii, a technologie wynikają z inwestycji. Więc inwestując, tworzymy sobie rynek i zarabiamy więcej i z tego nam się rodzą kolejne pomysły. Ja widzę tak ten nasz rozwój, a nie no, próbowanie, że tak powiem, dopchnięcie kolanem jeszcze jakiegoś niepotrzebnego produktu, chociaż dzisiaj.
Z tymi półprzewodnikami to trochę mamy dzisiaj inny problem, bo to nie jest problem tego, ile one kosztują, tylko że w ogóle jest problem z ich produkcją, tak, i dostępnością na rynku, bo produkować możemy, znaczy potrafimy dużo, o tak. Ale tak się zastanawiam, bo polska gospodarka stoi przede wszystkim małymi i średnimi firmami, w większości rodzinnymi. I jeśli mógłby pan powiedzieć, może doradzić, ktoś ogląda, słucha, no właśnie, w co dzisiaj w takich dość niepewnych czasach te firmy, jak powinny się orientować, gdzie szukać jakichś inwestycji, no bo wiemy, że bardzo często te firmy mają pieniądze, mniejsze, większe, mogą zainwestować w jakiś rozwój, ale pewnie trochę się obawiają, czy inflacja tego nie zje, czy inwestycja nie będzie chybiona.
Tak. No, przede wszystkim trzeba inwestować w siebie. <clears throat> Ja nie kupuję takiego modelu, że staramy się trzymać tą firmę nie za dużą i odkładać gdzieś dalej. No, to pokazuje, że tam się bardzo nie rozwiniemy wobec tego. <clears throat> Jeżeli chcielibyśmy się rozwijać, a tylko to nam da tak naprawdę poprawę standardu życia, jakiś sukces zawodowy, No to musimy jednak inwestować w własne firmy. To jest najlepsza inwestycja, to jest lepsze niż odkładanie gdzieś tam na giełdzie. Oczywiście płynnościowo trzeba mieć jakąś część zasobów poza własną firmą, ale to większość przedsiębiorców, którzy mają sukces, to on wynika stąd, że po pierwsze zainwestowali całe swoje pieniądze, przynajmniej istotne, a po drugie potrafili zgromadzić fundusze od innych, czyli przekonać innych. No to są ci przedsiębiorcy we wczesnej fazie, czyli wszyscy duzi przedsiębiorcy kiedyś byli mali. Kiedyś to mówiliśmy o historii gospodarczej. 100 lat temu ktoś zaczął coś budować, był mały, teraz jest duży, no to co mnie do tego. Dzisiaj te firmy to często 10 lat temu w ogóle nie istniały, tak? Dzisiaj są olbrzymie. Więc jeżeli mówimy o firmie no, z natury małej, kilkuletniej, no to może też być bardzo dobra inwestycja, więc ja bym zachęcał wszystkich do patrzenia w ten sposób i kombinowania, jak ten swój biznes mogę lepiej prowadzić i jak nie mam nawet sam pieniędzy, to jeszcze wziąć z zewnątrz, żeby on mi się rozwijał, niż starać się z tego biznesu wyjmować i odkładać, bo gdzieś indziej może jest lepiej. To w ogóle róbmy od razu to, co daje lepszy efekt.
Czy to jest wyjście też z kryzysu, czy też no, przejście, nie powiem, że całkowicie bez niego. No ale właśnie, inwestycja w firmę, tworzenie miejsc pracy, tworzenie, inwestycja w produkcję.
Umówmy się najpierw tak, kryzysu nie ma. Jeszcze nie ma. Mamy może na taki polonocentryczny punkt widzenia, komuś tam nie idzie dobrze, wojna za miedzą, to nie daje dobrego nastroju, ale mamy cały czas wzrost, mamy niskie bezrobocie, mamy dobre perspektywy, jesteśmy tam, gdzie trzeba, w Unii Europejskiej, złotówka się trzyma, tak? To nie jest jeszcze kryzys. I teraz spróbujmy go najpierw uniknąć, zakombinować, jak wychodzić z tego kryzysu. I właśnie w ten sposób, dobrze pan redaktor podsumował, no musimy robić swoje i musimy jeszcze szukać dodatkowych pieniędzy po świecie, gdzie one są, na te nasze najlepsze inicjatywy. No w Polsce na przykład sektor biotechnologiczny, cały indeks giełdowy jest z tego, kilkanaście firm albo i kilkadziesiąt na giełdzie. Są naprawdę możliwości, są ludzie, którzy to potrafią robić. Te firmy potrzebują funduszy. Pewnie, że nie każdej się uda, tak? No ale ci przedsiębiorcy i setki wokół nich wierzą, że im się uda i myślę, że tym, co się uda, oni to przełamią i z tego będzie naprawdę duży efekt niedługo. Niedługo.
No dobrze, to obyśmy rzeczywiście nie dożyli tego kryzysu, który no, chyba troszkę jest zapowiadany. No.
No, a nawet jakiś tam kryzys od czasu do czasu jest wpisany w rozwój.
Jest potrzebny.
Tak?
<laughs> Przynosi oczyszczenie, to na pewno. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Moim i państwa gościem był Jacek Chwedoruk, prezes Rothschild & Company.